Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na drugą kolejkę spotkania do Ligi Mistrzów UEFA, UEFA Champions League. PSV Eindhoven zmierzy się z Sevillą. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się 3 października o godzinie 21 na stadionie Philips Stadium w Eindhoven. Transmisja na żywo będzie nagrywana na Polsat Sport Premium 6. Dobrze, to bez przedłużania jedziemy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania. Miłego oglądania.
Szanowni Państwo, proszę nigdzie nie odchodzić. Zaraz zaczynamy dzisiejsze spotkanie. Będzie się działo. Który zespół odprawi ekipę przeciwną z kwitkiem? Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy emocje w fazie grupowej. PSV Eindhoven zmierzy się z Sevillą.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Gol! A więc nie musieliśmy zbyt długo czekać na pierwszą bramkę.
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
No to mamy 1-0. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu.
Acuña. I teraz mamy przechwyt. Serginho Dest. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Teraz Ocampos. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Mają teraz out.
Miejscowa drużyna zdominowała posiadanie piłki, goście z rzadka mogą ją powąchać. Ale no właśnie, niby posiadanie piłki jest na niekorzyść, ale to przecież nie za takie rzeczy dostaje się punkty w ostatecznym rozrachunku. Ważna jest statystyka bramkowa, a pod tym względem to oni akurat prowadzą i mogą kontynuować swój sposób gry.
Za chwilę mogą nam właśnie pokazać, co potrafią. Gol! A nie, jednak nie. Tam był chyba offside, ale nie fart.
Zadecydowały dosłownie centymetry. W pierwszej chwili byłem przekonany, że to prawidłowa bramka.
Lozano. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Youssef En-Nesyri. Jest, proszę Państwa, jest gol! Czyli mają już dwie bramki przewagi.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Sevilla prowadzi 2-0. Więc zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie części spotkania. No i Balde też niech wejdzie. A nie, dobra. A wiecie co, niech zagra Balde. Dobrze, widzimy się po meczu tego spotkania.
Zaczęliśmy, proszę Państwa, drugą połowę tego spotkania. Sevilla zadowolona z przebiegu pierwszej. Piłka skierowana do Jesusa Navasa. Uderzenie, proszę Państwa! Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Lang. I przejmuje teraz piłkę.
Can the owner of the red hatchback blocking the emergency exit please return to your vehicle immediately?
Nie daje się przesunąć.
Thank you.
Lang. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Dosyć na faul, ale za mało na kartkę. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Strata. Ma teraz otwartą drogę na skrzydle, może atakować. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. No i już po akcji.
Rzut rożny. Kibice próbują ich zdopingować. Wciąż przegrywają dwiema bramkami. Jak nie teraz, to kiedy?
Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Lukebakio. Jest Lukebakio. Okazja! Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
I kolejny dobry atak zawodników Sewilli. En-Nesyri! Uwaga, to nie koniec akcji! No, w końcu spokojnie łapie piłkę. Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym.
Sam nie wiem, jak to obronił. Akcja toczyła się dalej. Dopiero teraz ma okazję, by uspokoić nieco grę.
To musi być bramka! Tak! Co za końcówka, proszę Państwa! Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka.
Zobaczmy powtórkę, jak świetnie to rozegrali na jeden kontakt. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Erik Lamela. Gracze Sewilli wyraźnie mają chrapkę na gola. Nie ma! Blok, brawo! Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No, zupełnie mu teraz nie wyszedł ten strzał głową. Daleko od bramki. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Jeśli nie teraz, to kiedy? To może być ostatnia szansa na remis. Niezgodne z przepisami to zagranie. Odgwizdany rzut wolny. Zagrywa ją na dalszy słupek. Może być groźnie. No i koniec meczu. Po pierwszej kolejce zespół jest zadowolony, bo 3 punkty wywalczone teraz w UEFA Champions League mogą się przydać później.
Z impetem weszli w te rozgrywki. Dobra postawa całej drużyny, realizacja założeń taktycznych i po pierwszej kolejce mają dający spokój i pewność komplet punktów.
Cóż za spektakularna forma. Miejmy nadzieję, że utrzyma ją jak najdłużej.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali.
Proszę Państwa, koniec meczu tego spotkania. Sevilla pokonuje PSV Eindhoven 2-1. Zobaczymy, jak będzie na żywo. Sam jestem tego ciekawy. Dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się, no i do zobaczenia i cześć.